Siemanko widzowie, z tej strony Łyba Gaming, a ze mną jest...
Michugift.
Dzisiaj będziemy grać pary. Myślę, montażysta, że dobrze to zmontujesz, a my co, lecimy. I intro!
Do you feel the vibes?
Dobra, jak jesteśmy po intrze, no to widzimy się już w gierce.
75 years later.
No i czekamy.
Teraz robisz cięcie?
Nie, nie robię cięcia.
Co?
Montażysta wytnie.
Ty w ogóle masz montażystę? Tak się spytam.
Tak. Mam montażystę.
Siebie?
Nie?
No to nie wiem.
To się dowiesz.
A kogoś, kto się tym, kto wie, o co robi, jak się montuje? Kogoś doświadczonego?
Po prostu zobacz moje ostatnie dwa odcinki, to zobaczysz. Dobra widzowie, no to zgaduję, że już jesteście, albo po prostu ciągle słyszeliście, no to sorry.
Okej.
Dobra, a więc no, gdzie lecimy?
Sklepowa.
Obojętnie.
Dawaj na tajną może.
Dobra, tajna widzowie. Pamiętajcie, dajcie subiczkę. Dajcie subicz.
Ej, chcesz Skybase'a?
Możemy. Dajcie subiczka, łapeczkę.
To dawaj tajna.
Nie, nie robimy Skybase'a, nie robimy Skybase'a, nie.
Najlepszy Skybase się robi na tajnej. Zbierasz macy, bierzesz drewno, później lecisz na koralowy, bierzesz kamień, a jak tam masz ten samolot rozbity na koralowym, to masz jeszcze metal.
Dobra, nie. A to racja, no ale nie robimy Skybase'a.
Nie, nie.
Dobra widzowie, pamiętajcie o tym, że wpadać na Discorda, który jest link w opisie. Jak chcesz, może być link do ciebie, Michugift, w opisie. Chcesz czy nie?
Nie, nie mam kanału.
No to nie. Dobra. No to co widzowie, my będziemy grać. Dziś jest 20... Nie, co ja gadam? Dziś jest 19.
19.
No, a zgaduję, że ten odcinek będzie... O Boże, długo czekać będziemy na niego, czyli zgaduję, że będzie jakoś 27, 27, 28. Znaczy, montażysta, ty wiesz, kiedy to będzie. I wy też, widzowie, wiecie, bo wiecie chyba, kiedy oglądacie.
To moja ta dźwigniówka.
Dobra, dobra.
Ej, dawaj tam do busa, bo tam jest chyba skrzynek.
Jasno, jasno. Pamiętajcie widzowie, jak chcecie ze mną zagrać na odcinku, no to po prostu wystarczy dać łapeczkę w górę, subiczek, no i wejść na mojego Discorda i tam czasami może mówię. I najważniejsza rzecz, jak chcecie, żeby był kolejny odcinek grania z widzami i kolegami, no to 10 łapeczek w górę.
Ej, 15 łapek w górę, to w następnym odcinku Łyba robi Skybase.
Dobra, na 15 łapeczek.
O, chyba zaraz usłyszysz skrzyk pterodaktyla. To ten, w tajnej twierdzy ogółem taki dźwięk się naturalnie robi. Ja tak usłyszałem.
A, no ta.
I to jest okropne dla uszu.
O, to mamy skrzyneczkę. No i P90, no trudno, bierzemy.
O, ja mam to z wędkami.
Mówisz?
Słyszałeś?
Tak, słyszałem, masz to z wędkami.
Ej, ciebie to też denerwuje? Czy tylko mnie? Już się do mnie nawala.
Dobra, widzowie. No to co, zagramy tą jedną rundeczkę.
Kałaszka?
Okej. Zagramy tą jedną... Tak, jakby co kałacha. Zagramy tą jedną rundeczkę. No i co? Później będziemy... Znaczy zgaduję, że ta rundka będzie długo trwała, no i tyle będzie w tym odcinku. Ale pamiętajcie, że może jutro będzie nowy odcinek. Nie wiem, jak montażysta, muszę zrobić dużo filmów, żeby codziennie były filmy. Spróbuję coś zrobić, coś takiego. Kiedyś spróbuję zrobić, żeby był daily aż przez miesiąc. Myślę, że to będzie naprawdę trudno. No pomyślcie, widzowie. Miesiąc daily, to jest naprawdę. No to chyba bez montowania bym musiał, żeby się wyrobić, ale nie jestem pewien. Dobra. Nie no, wszystko mam. O, masz Łebsona.
A niech żyje własnym życiem.
XD.
Wrzuciłem go z powrotem do rzeki.
Super, tak się robi. Plus dla Michu Gift.
Ty też żyj.
O, słyszałam pterodaktyla. Czy jak to się mówi?
Ty też żyj.
Jezu, aż trzech Łebsonów wyłowiłeś trzech szwagrów.
O, meduzę mam.
A jak widzowie może pamiętacie, na przykład pierwsze live'y, które zaczynałem, to nagrywałem właśnie z Michu Gifts. Jak chcecie wiedzieć.
Ej, dawaj na podziemie.
Dobra. I montażysta, nie skracaj odcinka. Odcinek ma być taki długi, jaki powinien. Tak. Tak się mówi. Muszę zrobić, że na przykład 3 razy w tygodniu może odcinki będą. 3 razy w tygodniu to by była normalna liczba. Na przykład w poniedziałek, środę, piątek i niedzielę. Ty typiarze, wiedziałem, że coś... Panie! A, o, co oni robią? A jakiegoś ultimate'a.
No ja teraz nie żyję, wiesz?
Nie. Okej. Ojej.
Knut!
Podajemy, widzowie.
O knuty!
Uwaga, widzowie.
Co za dziadyga.
Dobra. Jesteś szturmowcem, musisz...
Chyba rip.
Jesteś szturmowcem, chyba musisz umieć strzelać. Oj, byku, rip. Oj, rip. Dobra.
Za 6 AP miał.
No to chodź, jeszcze przechodzimy do drugiej rundeczki, więc widzowie. Jedziemy.
2,000 years later.
Dobra, widzowie. Dajemy. Co widzowie, jesteśmy już w gierce. Nawet mamy jeszcze broni. Poczekamy. Czekamy, czekamy. On też to tylko wycinaj te, kiedy ładujemy gierki.
Już jestem.
Dobra, wycinaj tylko te montaże, kiedy wycinamy. No wiesz.
Ej, znowu tajna, czy nie?
Weźmy tym razem potnę, bo musimy się spocić.
Okej.
To jest ostatnia rundeczka w tym odcinku. Myślę, że jest fajnie i spróbuję zrobić na przykład, że będzie tydzień taki, gdzie będą...
No, a chcesz lecieć na Fort Naleśnik?
Nie. Spróbuję widzę zrobić coś takiego, żeby były aż 3 odcinki w tygodniu. Spróbuję coś takiego zrobić, żeby na przykład codziennie było, znaczy na przykład poniedziałek, środa i to powinno być w poniedziałek? Nie, to może być środa. Nie wiem.
Spróbuję zrobić coś takiego, bo mam na razie to jest mój drugi odcinek, a muszę nagrywać odcinki na zapas, ponieważ po prostu nie mam czasu, bo ciągle robię live z wami, widzowie.
Okej, mam PMA.
Dobra, dobra.
Niebieskiego. Zobacz, gdzie ja poleciałem tak w ogóle. Dajesz radę tam?
Ile ja straciłem HP, bo zrobiłem ten głupi krok, co on? Nie, dobra, widzowie.
A mam potki, wiesz.
To szczęście.
Chyba do ciebie leci typ. O. Ja spróbuję go przejechać. To jest bot chyba. Jezus Maria, ile tu jest typów, wiesz?
Dobra, jeden powalony.
Plecy masz.
Gdzie?
O, teraz widzisz?
Dobra, teraz widzę. Byku! Chyba to przegramy, widzowie. Nie! U. No niestety. Tam likwiduje kogoś. Dobra. No to to było na tyle w tym odcinku. No i siema.